Czym jest energia reiki? Energia reiki jest to rodzaj energii uzdrawiającej, która wypełnia wszechświat. Jest to energia inteligentna i posiadająca własną świadomość, zupełnie jak istota żywa. Ponadto reiki jest siłą pozytywną, co oznacza, że służy jedynie obiektywnie dobrym celom. Energia reiki jest stosowana w terapii reiki. Czym jest terapia reiki? Terapia reiki to rodzaj energoterapii wykonywany przez osoby, które ukończyły przynajmniej pierwszy stopień reiki. Takie kursy reiki możesz też zrobić u mnie na platformie astrosalus.pl/kursy-online. Ten kurs u mnie składa się również z części osobistej. Terapia reiki polega na tym, że uzdrowiciel nakłada dłonie na odpowiednie części ciała klienta albo na miejsca znajdujące się na ciele eterycznym chorego człowieka. Nakładając dłonie, terapeuta wysyła do danych części ciała energię reiki. Taki zabieg, w zależności od jego rodzaju, może trwać około godzinę. Tego typu terapia może być wykorzystywana w leczeniu różnych chorób i niektórych problemów emocjonalnych. Ponadto, wzmacniając organizm człowieka, uodparnia go na choroby. A warto wiedzieć, że każda choroba osłabia organizm i przyspiesza starzenie się organizmu. Jeśli interesujesz się odmładzaniem, tworzę wielką szkołę totalnego odmładzania na swojej platformie. Czym nie jest reiki? Na niektórych stronach internetowych możesz spotkać się z opinią, że reiki to sekta lub rodzaj ruchu religijnego. Nie jest to jednak prawdą. Reiki to terapia prozdrowotna. Nie ma w niej modlitw, bogów, świętych czy religijnych rytuałów. Są za to zabiegi, które pomagają ludziom uwolnić się od chorób i innych problemów. Terapii reiki uczą się ludzie na całym świecie i niezależnie od wyznawanych przez siebie religii. Podobnie jak osoby z całego świata poznają tajniki medycyny klasycznej. Do czego służy energia reiki? Energia reiki służy przede wszystkim do uzdrawiania siebie i innych. Ponadto dzięki niej możesz też oczyszczać z negatywnej energii przedmioty, pożywienie, napoje i pomieszczenia oraz energetyzować je, aby stanowiły dla Ciebie źródło siły. Co więcej, możesz także przekazywać tę energię roślinom i zwierzętom.
Po drugim stopniu możesz przesyłać energię na odległość oraz w czasie i w intencji. Zabiegi w intencji są bardzo ciekawym rodzajem zabiegu, gdyż można je stosować do osiągania wielu celów. O tym, dlaczego jest możliwe oddziaływanie na odległość i w czasie z punktu widzenia naukowego, dowiesz się z dalszych części tej książki, jak i kursu. Poznasz tam też praktyczne przykłady zastosowania zabiegów reiki w intencji oraz ich wyniki prosto z życia. Oprócz powyższych zastosowań energii reiki są też inne. Na przykład podczas stosowania wieloletniej praktyki zauważyłam także, że niejednokrotnie energia reiki pomaga wielu osobom rozwiązywać ich problemy emocjonalne i osobowościowe oraz wspomaga ich rozwój osobisty i duchowy. Do czego nie służy energia reiki? Niektóre osoby są zdania, że energia reiki służy do rozwijania zdolności paranormalnych. Owszem, zdarza się, że inicjacje energetyczne i zabiegi poprzez oczyszczanie i odblokowywanie czakr mogą uaktywniać utajone zdolności człowieka. Jednakże jest to tylko ciekawy efekt uboczny oczyszczania energetycznego, a nie jego cel. Terapia reiki służy przede wszystkim do uzdrawiania chorych oraz utrzymywania ludzi w zdrowiu. Ponadto za pomocą energii reiki nie można osiągać złych celów. Jeśli ktoś na przykład chciałby wysłać energię reiki w intencji osiągnięcia celu, który może negatywnie na kogoś wpłynąć, energia ta po prostu nie popłynie. Energia reiki jest więc siłą całkowicie bezpieczną i pozytywną. Faktem jest, że można użyć różnych energii do złych celów. Najprostszym tego przykładem są tak zwane klątwy, uroki, złe oko oraz pewne nieetyczne praktyki magiczne. Jednak wówczas nie stosuje się reiki, tylko energię własną, na przykład pochodzącą z uczucia nienawiści lub w specjalny sposób zebraną z otoczenia. Reiki do tego nie służy. To był fragment mojej książki o reiki, Reiki odkryj moc zdrowia. Link do zakupu tej książki możesz znaleźć pod tym filmikiem, ale również tam znajdziesz link do platformy, gdzie znajdziesz również darmowy kurs będący wstępem do terapii reiki, jak również różnego rodzaju szkolenia w praktyce reiki. Ja jestem Marta Pyrchała-Zarzycka, nauczyciel reiki od 16 lat i zapraszam Cię serdecznie do zapoznawania się z cudowną wiedzą o reiki. Żyj mądrze i zdrowo.